Pierwszy serial od wytwórni Pixar, wokół którego było naprawdę sporo zainteresowania i na który niespecjalnie jakoś czekałem. Ostatecznie jednak do niego usiadłem i muszę przyznać, że Pixar znowu to zrobił. Wyciągajcie chusteczki. Dzisiaj pogadamy sobie o najnowszym serialu Niepokonani.
Are all winners.
Is this happening?
Tonight is our moment for redemption.
Better not blow it.
Niepokonani to pierwszy serial Pixara stworzony przez Kelly Hobson, która wcześniej pracowała choćby nad filmem Luca, oraz Michael Yates, który był w dziale artystycznym przy Co w duszy gra i Toy Story 4. O tym, że Niepokonani powstają, wiedziałem od dłuższego czasu. Jednak nie byłem nim jakoś specjalnie zainteresowany, nie wyczekiwałem go z wypiekami na twarzy i po prostu uznałem, że raczej go nie obejrzę. Po drodze jeszcze była mała afera dotycząca wątku transgenderowego, który miał się pojawić w serialu, jednak ostatecznie nie doszedł on do skutku. Od tamtej pory minęło sporo czasu, premierę miały pierwsze 4 odcinki, z braku laku obejrzałem je i zaskoczyłem się. Zaskoczyłem się, bo nie przypuszczałem, że ten serial okaże się perełką wśród ostatnich produkcji ze stajni Myszki Miki. Aż przypomnijmy sobie, jakie ostatnio wydali oni filmy. Ale po kolei. Jednak zanim przejdziemy dalej, zachęcam Was do zasubskrybowania tego kanału, ponieważ chcemy uzyskać aż 100 tysięcy kulturalnych subskrypcji do końca roku. Dlatego jeżeli podobają Ci się moje materiały, to zostaw suba, łapkę w górę i dołącz do kulturalnej społeczności naszego kanału. Wracamy do materiału.
Drink your single soy latte. Extra hot.
Wow. Thanks, Lena.
See you tomorrow, hopefully.
Do you want to have coffee with...
Oh.
Niepokonani przedstawiają historię Ogórasów, szkolnej drużyny softballowej, która właśnie się szykuje do mistrzostw stanowych. My poznamy historię Lori, Franka, Rochelle, Vanessy, Airy, Juena, Kai oraz trenera Dana, ich prywatne rozterki oraz przygotowanie do mistrzostw. Czy uda im się pokonać wszelkie przeciwności losu i wygrać? Serial już na starcie jest intrygujący. Mamy tutaj 8 historii, każda porusza dylematy innej postaci, a wszystko to jest ze sobą zespolone ostatnim tygodniem do mistrzostw. W tym koncepcie ujawnia się największa siła całej produkcji, a mianowicie zabawa perspektywą. Pixar od zawsze wiedział, jak ukazywać różne perspektywy w swoich filmach, jak stworzyć postaci, których charaktery są wiarygodne, motywacje zrozumiałe i w których po prostu wierzymy. Nieważne, czy mówimy o zabawkach, superbohaterach, emocjach czy robocie, który wypowiada tylko jedno słowo.
Zawsze się wzruszam na Wallym. Dlatego przy okazji Niepokonanych mieli pełną dowolność i w ramach tych 8 odcinków mogli bawić się do woli. I moim zdaniem wykorzystali tę okazję w 100%. Bohaterowie, wokół których rozgrywa się fabuła poszczególnych odcinków, są przesympatyczni, mają świetnie zarysowane charaktery, proste, ale dobrze poprowadzone motywacje i da się z nimi sympatyzować. Już przy pierwszych odcinkach złapałem się na tym, że w trakcie seansu jednego z nich wyrobiłem sobie opinię na temat konkretnej postaci. Po czym dostaje ona własny odcinek, poznajemy jej historię i mamy takie kurde, to zmienia postać rzeczy. I tak jest praktycznie przez cały serial. Ta historia z czasem jest uzupełniana o kolejne wątki, nowe perspektywy, emocje głównych bohaterów, aby ostatecznie doprowadzić do satysfakcjonującego finału, który, nie ukrywam, sprawił, że się wzruszyłem. Zwłaszcza w kontekście historii Lori oraz jej ojca, czyli trenera Dana. Że to ich historie rozpoczynają i kończą ten serial, jest moim zdaniem fantastycznym rozwiązaniem. Jasne, motyw śledzenia danej historii z kilku perspektyw nie jest specjalnie odkrywczy i wielokrotnie mieliśmy już z nim do czynienia. Jednak twórcy w Niepokonanych podeszli do tego moim zdaniem w odświeżający sposób i taki, który sprawia ogromną przyjemność z oglądania. Jeżeli chodzi o moje ulubione odcinki, to ciężko jest mi wybrać jakikolwiek. Z bardzo prostego względu. Wszystkie podobały mi się równie mocno i każdy na swój sposób rezonował ze mną na tyle, że świetnie mi się je oglądało. Zwłaszcza w kontekście tego, że każdy kolejny się nawzajem uzupełnia, jednocześnie sprawiając, że reszta tylko zyskuje w naszych oczach. Mamy tutaj trochę o próbie spełnienia oczekiwań naszych najbliższych, o strachu przed okazywaniem większych uczuć i chowaniem się za zbroją, relacji matki z córką, gdzie ta druga robi wszystko, aby pozostać w drużynie, natomiast ta pierwsza, aby jej dziecko mogło być szczęśliwe. O byciu w związku i ten odcinek zdecydowanie jest jednym z ciekawszych dla dzieciaków, aby wiedziały, co należy robić w danej sytuacji. Każdy z tych motywów został potraktowany z całą masą ciepła, zrozumienia tematu i chęci przekazania go w jak najlepszy sposób, aby zarówno dzieci, jak i dorośli mogli wyciągnąć z tego coś dla siebie. Humor, zarówno ten objawiający się w żartach, jak i ten wizualny, jest po prostu świetny. Mamy tutaj sporo żartów wizualnych, zabawy pierwszym, drugim, a nawet trzecim planem, nawiązanie od choćby do Lśnienia Stanleya Kubricka.
Reżyseria Kubricka.
Dalej nie wybaczę Radiu SK tego artykułu. Wracając, nie mamy poczucia, żeby te żarty starały się być na siłę młodzieżowymi i wynikają po prostu z fabuły oraz charakteru postaci. Animacja w serialu jest na bardzo wysokim poziomie. Jakby mogło być inaczej, w końcu to Pixar. Jedyne ale mam wobec projektów niektórych postaci. Wynika to po prostu z faktu, że nie pasowały mi one do całego serialu, jednak z czasem się do nich przyzwyczaiłem. Natomiast co się tyczy całości, to można ją podsumować w następujący sposób. Dajcie małemu niszowemu studiu ogromny budżet i pozwólcie mu z nim zrobić, co tylko im się podoba. Gratulacje, właśnie otrzymaliście serial Niepokonani. To, w jak genialny sposób wykorzystują różne style animacji, zależnie od bohatera danego odcinka, jest fantastyczne. Trzon serialu utrzymany trochę w tej malarskiej stylistyce, głównie jeśli chodzi o tła, wykorzystanie modeli powycinanych z tektury, cały odcinek stylizowany na grę wideo, jeszcze inny w stylu rysunkowym oddający perspektywę kilkuletniego dziecka. Nad tą animacją można byłoby się zachwycać godzinami, a i tak nie wyczerpalibyśmy tego tematu. Serial w pełni wykorzystuje obrany przez siebie motyw, bawi się swoją konwencją i robi z nią coś ciekawego oraz angażującego widza. Podsumowując, Niepokonani to naprawdę dobry serial i kolejny dowód na to, że Pixar potrafi tworzyć ciekawe, angażujące i wielowątkowe historie. Genialnie wykorzystuje strukturę historii z perspektywy kilku bohaterów, jednocześnie ją uzupełniając o kolejne wątki, domykając je w bardzo satysfakcjonującym finale. Genialna animacja, przesympatyczni bohaterowie, świetny dobór muzyki, bardzo dobry żart nawiązujący do lśnienia i wiele, wiele więcej. Osobiście z wielką chęcią zobaczyłbym kolejny sezon tego serialu. Może z tymi samymi bohaterami, może skupiający się na innych postaciach. Co by to nie było, jeżeli Pixar będzie miał na to ciekawy pomysł, to ja z wielką chęcią sprawdzę. Dzięki za oglądanie i widzimy się następnym razem. Cześć!